Dzień dobry i cześć. W odcinku, którego właściwie nie planowałem, z moda Mo Creatures, ponieważ nikt jeszcze chyba na polskim YouTube nie objaśnił, jak dokładnie to zdobyć, a widziałem pytania ludzi, jak to zdobyć itp., bo sam niedawno szukałem, więc dzisiaj wam pokażę, jak oswoić zebrę. Najpierw musimy mieć określone konie. I to jest... Co? No właśnie. Najpierw musimy tak. Pierwszym krokiem jest zdobycie tych dwóch koni. One normalnie są spotykane gdzieś na świecie, respektywie na każdym biomie. Czyli najpierw trzeba zdobyć konia białego i brązowego z białymi skarpetkami i białym krawatem w kształcie kutasa na klacie. Najlepiej jest je zdobyć za pomocą jabłka, ponieważ nie wiadomo, czy to jest bóg, czy tak ma być, ale dając jabłko koniowi, możemy go od razu zdobyć. Nie, nawet nie musimy go siodłać, ani ujeżdżać, po prostu od razu go mamy. Możemy też tak mu zmienić imię. Na przykład proszę, możecie zobaczyć. Z Jill na przykład Jill z dużej litery. I proszę. Dalej. Po co ja ręką, skoro mam? No, topór mam. Kolejnym krokiem i bardzo ważne, muszą być w określonych odległościach od siebie rozmnażające się pary, ponieważ wtedy do tego nie dojdzie. Nie może być żadnych koni wokół w określonej odległości, a one muszą być we 2 w kwadracie 4 na 4, nie więcej. Ani nie mniej. Proszę, oto krok drugi do zdobycia naszej zebry, czyli koń, który wyjdzie z tamtego związku, czyli tutaj taki brązowy w białe łatki, trzeba go połączyć z czarnym koniem, cały czarny. No i dalej przejmujemy tego małego konika, odizolowujemy go i trzeci konik, to jest krok trzeci. I ten, który wyjdzie z tamtego związku, musi być połączony z całym brązowym koniem. I dalej, wiem, że to jest masakrycznie dużo roboty, mi to zajęło tydzień, żeby znaleźć wszystkie konie itp. Zwłaszcza, że jestem na archipelagu wysp, no ludzie. Ile można szukać? Dalej. A, właśnie, dalej. Nie tu, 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 tu już mam zebrę.
I z tego właśnie, kurde no, i z tego właśnie związku, tego tutaj w trzecim kroku, wychodzi nam, tylko dojdę, dajcie mi dojść, taki oto koniokrowa, tak się nazywa dokładnie, skacze bardzo wysoko i szybko jeździ. Jest to krowokoń, na tłumaczenie na nasze. I ujeżdżając tego krowokonia możemy zająć zebrę. Ale jak znaleźć zebrę? Naturalnie występuje na biomach równinnych. Możemy też zrobić tak, że wchodzimy w Global Mod Options, Dr. Saxim Mo' Creatures i Animals. Tutaj możemy sobie zwiększyć szansę na spotkanie zebry. Też możemy tutaj Insta Spawner ustawić sobie na horse. No kurde był. Polecę wokoło. Uwaga. Czy będzie? Czy będzie? No już w dupę! W każdym razie wiecie, o co chodzi. Tym możemy też zespawnić konia. Lub wziąć na kreatywie jego jajko i liczyć, że wypadnie nam zebra. Więc ja pójdę przez kreatywa, bo mnie krew zaleje. Tu jest koń. Teraz osioł, czarny, biały, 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 brązowy, czarny. Dalej, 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 dalej. No bez jaj! Noż, kto to zje? Tyle koniny. No. Poczekajcie, tylko zaraz wylosuję tą zebrę i wam pokażę. No kurcz. Jest! O! I dobra, tutaj mamy naszą zebrę. Od razu ją też osiodłam. O. Kurde, cały czas jestem na game modzie. To sobie tak, to wyrzucę, już zużyłem. Dobra, tutaj bierzemy naszego krowokonia i dosiadając go lecimy do naszej zebry. No, rusz dup, rusz dup. Dobra, jest nasza zebra i dajemy jej jabłko. I ja sobie ją nazwę Zebra 3. Proszę, mamy naszą zebrę. Mogę kurde, kolejne jabłko dałem. O, proszę.
Zakinża tak samo jak krowokoń. Trochę niżej podskakuje, chociaż może krowokoń jest odrobinę wolniejszy. Ale mamy naszą zebrę. Tutaj ją sobie dam. Zaraz wszystkie zabiję, tylko skończę odcinek. I tutaj proszę z Fafikiem, naszym szkieletowym koniem. No i to było na tyle. Pokażę wam jeszcze w odcinkach, jak zdobyć. W następnym odcinku pokażę wam, jak zdobyć konia nietoperza, latający koszmar, a także Pegaza. No, ja się będę z wami żegnać. Mój nick to Dart. Jeżeli chcecie więcej, to subskrybujcie itp. No, nienawidzę żulenia o lajki. To cześć.